Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj wam pokażę, co zrobić, gdy urwała nam się szprycha. Na swoim przykładzie wam zademonstruję, ponieważ no urwała mi się szprycha, źle skoczyłem. Ogólnie mam strasznie scentrowane koło. Lata na boki dosyć mocno, mogę pokazać z tyłu. No, także co? Do roboty. Tutaj, jak widać, jest wyrwana szpryszka. Zgubiłem ją z oczu. Tutaj jest urwana po prostu. Także no co, musimy po prostu wykręcić tą szprychę z nypla. Nypel to jest ta część, która trzyma do obręczy, ta tutaj. Także no, widzimy się, jak to odkręcę. Witam po cięciu, właśnie wykręciłem szprychę z nypla. Niestety z tym nyplem to musielibyśmy się już bardziej bawić. Ja zdjąłem samą szprychę, żeby no po prostu, żeby nie obijała mi o ramę, czy też o zębatkę, bo już miałem takie sytuacje, ponieważ nie jest to moja pierwsza szprycha, <laughs> której nie mam. Jest to moja, trzeba policzyć, tu nie ma jedna, druga, trzecia oraz czwarta. Także nie mam w tym kole czterech szprych, reszta jest bardzo luźna. Po prostu trzeba już wymienić. No ale dużo przeszedł rower. Jeszcze mogę na szybko powiedzieć, jak się centruje koło. No to koło możemy centrować w taki sposób, że skoro widzimy, że lata tak, bierzemy po prostu kredę. W tym momencie nie mam chyba żadnej. Tak, nie mam żadnej przy sobie. No po prostu przystawiamy kredę najlepiej w tym miejscu, rysujemy sobie obręcz tam, gdzie jest znaczek kredy. Najlepiej na oponie albo na rawce. I w tym miejscu, gdzie jest po prostu z tej strony szprychy odkręcamy, a ze strony drugiej wykręcamy. Oczywiście chodzi o to, z której strony piasty wychodzi też szprycha, jak widać wychodzi z obu stron. No, także jeśli macie koło, które jest scentrowane po prostu i nie chcecie na takim jeździć, przeszkadza wam, jest to bardzo dobry sposób na pozbycie się tego problemu. Także to tyle w dzisiejszym materiale. Dziękuję za uwagę i do widzenia.